Cześć, czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie. Kolejne wydanie piwnych okazji. Zaczynamy od Polomarketu, oferta do 15 września. Tutaj Aja Pale Ale Atak Chmielu lub Hazy Morning z browaru Pinta za 5,99, Grand Imperial Porter 3,99 browar Amber i również browar Amber APA w cenie 3 zł 69 groszy. Tak wyglądają piwne promocje, piwne oferty w Polomarkecie. My już wychodzimy z Polomarketu, przechodzimy do Kauflandu. Oferta do 16 września. Tutaj Miner, czyli Black IPA z Brokreacji 6,99, IPA za 6,99 z browaru Pinta i Grand Imperial Porter po raz kolejny z browaru Amber 3,49 za butelkę. Wychodzimy z Kauflandu. Jesteśmy już w Aldim, oferta od 14 do 19 września, czyli od najbliższego poniedziałku. Bojan tradycyjne 3,69, Połczyn APA 3,99, a także Kormoran 1 na 100, wersja klasyczna 3,89 za butelkę od poniedziałku w Aldim. Opuszczamy Aldi i już jesteśmy w Lidlu. Oferta od 10 do 12 września. Tutaj mamy stricte kraftowe propozycje. Road, czyli Vermont IPA z browaru Nepomucen wraca po pewnej przerwie do Lidla, 6,99 za butelkę. Dalej mamy amerykańskie pszeniczne, czyli Radość Życia z browaru Za Miastem, również 6,99 za butelkę. Chyba po raz pierwszy to piwo w Lidlu, tak mi się wydaje, ale nie mam pewności. Tak coś mi się kojarzy, że pierwszy raz. Za to kolejnym powrotem po pewnej przerwie jest Bitnik Junior, czyli Session Brut IPA z browaru Kingpin, 6,99 za butelkę. To piwo już jakiś czas temu pojawiło się w jednym z wydań piwnych okazji i było dostępne w sklepach sieci Lidl. Moi drodzy, tak to wygląda w tym tygodniu. To wydanie piwnych okazji dobiega końca. Ja tradycyjnie dziękuję Wam za uwagę i tradycyjnie życzę Wam udanych zakupów. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach i oczywiście na live'ach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!